Witam Państwa serdecznie 13 marca, w piątek 13. Natomiast patrząc dzisiaj na rynki finansowe, na rynki giełdowe, no nie możemy powiedzieć, że jest to pechowy dzień, piątek 13. Zaczynamy oczywiście od tych instrumentów, które najmocniej zyskały, jak to zawsze robimy w programie Dwie strony rynku. Najmocniej zyskał indeks australijski ASX200. Pamiętają Państwo zapewne kilka dni temu, kiedy mieliśmy to wtorkową sesję, kiedy po tych mocnych, silnych spadkach doszło do korekty na tym indeksie, wówczas mogliśmy zaobserwować to, że ASX był jednym z najmocniej rosnących, jak właściwie najmocniejszym indeksem z tych najpopularniejszych indeksów giełdowych. No i dzisiaj mamy bardzo podobną sytuację, natomiast patrząc tak na cały ten instrument, jak on się zachowuje i patrząc na tę lawinę, która ma miejsce od chyba 20 lutego, czyli daty, którą wszyscy chyba pamiętają jako miejsce, w którym jakby zakończyła się ta tendencja wzrostowa, zakończyła się hossa, to był jakby jej szczyt tej hossy, następnie dalej mieliśmy do czynienia już z bessą i widzimy, że ASX bardzo mocno zyskuje na wartości, natomiast patrzymy i ciągle widzimy ten trend spadkowy. Ten trend spadkowy cały czas jest obecny i co najwyżej na chwilę zaobserwowaliśmy pewien ruch korekcyjny. Także jeszcze jest za wcześnie, zdecydowanie za wcześnie oraz ruch nie jest aż taki istotny, żeby można było mówić o jakiejkolwiek zmianie tendencji, tym bardziej, że jeżeli oddalimy się nieco od miejsca, w którym jesteśmy teraz, wejdziemy na wykres tygodniowy, wówczas zobaczymy, że znajdujemy się w wycenie w 2016 roku. Czyli jest to dosyć poważna sprawa, ponieważ widzimy, że w tym momencie jesteśmy w miejscu, w którym byliśmy dokładnie 4 lata temu. Także jeżeli ktoś ostatnie 4 lata przespał na giełdzie, akurat chciał brać, akurat obserwował indeks ASX200, no to oczywiście może odnieść wrażenie, że czas stanął w miejscu, no bo generalnie wzrosty przez ostatnie 4 lata zostały zniesione. Widzimy tutaj spadek, mamy obecnie wycenę 5340, maksimum było na 7209. Także widzą Państwo, że to jest dosyć istotna i też bolesna dla byków przecena. To jest oczywiście jeden instrument. R Group. R Group widzimy, że dzisiaj również mocno zyskuje. Tu nawet pokazałem sobie Państwu na stronie 7% zysku, wycena 75, 30, 38.
Widzimy, że również podobna sytuacja jak na poprzednim instrumencie. Silne, silne spadki, silna przecena, obecnie jakby wzrostowa, czyli tam ta jakby sesja, która faktycznie powodowała, której mogliśmy zaobserwować, że dzisiaj jednak znacznie korzystniejsza była dla byków, że jednak ceny dzisiaj rosły. Natomiast generalnie trend jest ciągle mocno spadkowy. JP Morgan również zalicza się do tych spółek, które możemy oczywiście powiedzieć, że dzisiaj zyskują one na wartości prawie 6%. Obecnie znajduje się na poziomie 95 dolarów 68 centów. Czyli widzimy, że jest on oczywiście wyżej względem wczorajszego minimum, znaczy wczorajszego minimum, jak również wczorajszego zamknięcia. Otworzył się dzisiaj z luką spadkową, natomiast bardzo szybko ta luka została wypełniona, no i następnie kurs ruszył w stronę północną, czyli kurs zyskiwał na wartości. Do pokonania oczywiście mamy jeszcze maksimum świecy wtorkowej, czyli 101 dolarów 23 centy. Natomiast jednego, czego nie można oczywiście odmówić giełdom, nie można odmówić różnego rodzaju instrumentom, to jest oczywiście zmienność. To jest zmienność, która jest naprawdę bardzo, bardzo istotna. Kolejną spółką, którą warto zwrócić uwagę, jest Tesla. Tesla w dniu dzisiejszym, no niestety bardzo, bardzo słabo przebija wczorajsze spadki. Obecnie jest wyceniana na poziomie 542 dolary i 2 centy. No, widzimy, że Tesla pomimo dosyć diametralnych spadków walorów giełdowych, diametralnych spadków indeksów, widzimy, że Tesla ma się całkiem, może przesadziłbym, powiedział, że ma się całkiem dobrze, ponieważ jednak od maksimum, od maksimum spadliśmy prawie że 44%, co nie jest rzecz jasna mało. Natomiast jeżeli porównamy sytuację na indeksach, to generalnie, znaczy sytuację na innych walorach, to zaobserwujemy, że w tym miejscu Tesla znajdowała się 28 stycznia. Czyli pokazuje nam to, że nie jest może jakoś, z jednej strony może tragedii nie ma na tym walorze, natomiast też pamiętajmy o tym, że mieliśmy do czynienia z bardzo silnym, silnym wzrostem w bardzo krótkim czasie. W krótkim czasie silny wzrost, więc to, że znajdujemy się akurat w tym miejscu, to wcale nie oznacza, że nie jest tak źle. Natomiast może też oczywiście być przykładem tego, jak po prostu spółka, która była przewartościowana, jakby zaczyna tracić na wartości. Natomiast na co chciałbym zwrócić uwagę? Jak na spółkę, którą moglibyśmy oczywiście oceniać, że była bardzo mocno wyceniona, część mogłoby teraz stwierdzić, że faktycznie była na przykład przewartościowana, teraz spada do ceny jakby wartości godziwej. Natomiast przyjmując tego typu założenia, musimy jednocześnie pamiętać o tym, że w przypadku diametralnych wzrostów przychodzą diametralne spadki. Póki co te spadki nie są jakieś diametralne, zgodnie z trendem, zgodnie z tendencją na wszystkich rynkach idziemy w tym samym kierunku, ale widać tutaj jeszcze potencjał, tym bardziej, że zatrzymaliśmy, tym bardziej, że w tym momencie jesteśmy na wsparciu wynikającym ze szczytu z 14 stycznia oraz dołka z 28 stycznia, czyli to jest połączenie oporu oraz wsparcia, bardzo istotne miejsce w analizie technicznej. Oczywiście tutaj jakby można mówić o bardzo istotnych, ważnych poziomach na poziomie 407 dolarów czy 357. Do tego miejsca jeszcze trochę czasu zostało, natomiast na chwilę obecną widać pewne miejsca, gdzie nie mówię, że ta tendencja miałaby się obrócić, bo w tym momencie no, musiałbym jakby wziąć na siebie odpowiedzialność wynikającą z łapania spadającego noża, bo oczywiście pamiętajmy, że bessa dopada zarówno te lepsze, jak i gorsze spółki. Natomiast po prostu patrząc na inne instrumenty widzimy, że z Teslą wcale nie jest tak najgorzej. Jak na przykład weźmiemy pod uwagę weźmiemy na przykład inne spółki, weźmy na przykład pod lupę spółkę Deutsche Bank. Deutsche Bank w dniu dzisiejszym nie jest może akurat w najgorszej sytuacji. Widzimy, Deutsche Bank jest na poziomie 5 euro i 16 eurocentów. No i znajduje się właśnie pomiędzy takim dosyć istotnym miejscem, ponieważ oporem wynikającym z 5 euro 80 eurocentów i oczywiście jeszcze dzisiejsze minima wyznaczają taki poziom, w którym ten Deutsche Bank mógłby jakby tutaj próbować przetestować, wybić nowy dołek. Także miejsce to może być z jednej strony, te 5 z 80 może być miejscem, gdzie niedźwiedzie mogą szukać próby wejścia w krótką stronę rynku, to jakby dołączyć się do tego trendu, bądź ewentualnie zwiększyć swoją ekspozycję. Natomiast oczywiście, w sytuacji pokonania tego poziomu nie można by tutaj mówić, że został ten trend został pokonany. Natomiast oczywiście pamiętajmy, że w tym momencie moglibyśmy po pokonaniu tego poziomu moglibyśmy mieć do czynienia z jakąś głębszą korektą. Póki co te korekty były naprawdę, naprawdę niewielkie. Największą korektę możemy wskazać na rzędu tak naprawdę mamy tych 849 punktów, co oczywiście z jednej strony od minimum do maksimum daje 15%, ale pamiętajmy, że jest to bardzo złudne. Jest to bardzo złudne mierzenie, ponieważ bierzemy tutaj pod uwagę minimum i maksimum, a tak też każdy z nas to kiedykolwiek próbował łapać jakieś dołki, szczyty, wie, że tak to nie funkcjonuje. Nie jesteśmy w stanie złapać określonego dołka. Możemy, nawet jeżeli jesteśmy w stanie przewidzieć, że jesteśmy blisko dołka, nigdy w punkt się nie wbijemy. Dlatego też uśredniając nieco nieco te wartości. Widzimy, że to po prostu korekta nie była zbyt jakoś istotnym po prostu ruchem, który faktycznie można było jakoś szczególnie złapać. Na chwilę obecną po prostu widzimy, że gdzieś tam te niewielkie korekty dają jakiś po prostu potencjał do dołączenia do trendu spadkowego, natomiast ich wybicie mogłoby sugerować przynajmniej głębszą korektę. Dobrze, srebro. Srebro w dniu dzisiejszym bardzo, bardzo słabo. Bardzo słabo, 14 dolarów 94 centy za uncję srebra. Jest to oczywiście bardzo słaba, jest to bardzo słaby, przepraszam, 5000, 5 srebro, właśnie tam srebro, wiadomo, wyceniane dzisiaj na 14 dolarów i 93 centy. No i oczywiście to diametralny spadek. Widzimy, że srebro jest jednym z najmocniej tracących w dniu dzisiejszym instrumentów. Ponad 5,5% spadki, takich spadków dawno nie widzieliśmy. W dniu dzień wczorajszy również należał do spadków, dosyć silnych spadków diametralnych, natomiast jesteśmy tutaj też w miejscu, gdzie można by szukać ewentualnie jakiejś okazji do zajęcia pozycji długiej ze względu na wcześniejszy opór, późniejsze wsparcie. No, natomiast oczywiście czasami technikalia to nie jest wystarczające. Nie są to wystarczające dla nas informacje, by móc faktycznie zająć daną pozycję. Stąd też musimy też oczywiście obserwować, jak się dzieje, jak wygląda migracja kapitału i w ten sposób możemy ewentualnie wyszukać pewnych okolicznych miejsc, gdzie moglibyśmy zająć pewną pozycję krótką czy długą, w zależności od wyboru. Co do spółek jeszcze Bayer. Bayer, warto oczywiście o Bayerze wspomnieć. 47 euro 85 eurocentów. No, wygląda to oczywiście niezachęcająco. Niezachęcająco, nawet bym powiedział, że można by rzec, że Bayer na chwilę obecną wygląda zachęcająco dla wszystkich tych, którzy się pozycjonują na krótką stronę rynku. Silne diametralne spadki, co możemy zaobserwować od oczywiście ten początku właściwie lutego. No i w tym momencie, jeżeli wzięlibyśmy, weszli na najwyższy możliwy interwał, czyli wykres miesięczny, zobaczylibyśmy tak naprawdę, że zeszliśmy tak w okolice, gdzie mieliśmy do czynienia z 2000, między okolice 2012 roku. No i obecnie bardzo, bardzo mocno jest ta spółka przeceniana. Zresztą pamiętajmy też, że od 2015 roku spółka ma problemy jakby z utrzymywaniem tej tendencji wzrostowej. No i gdzieś w pewien sposób można powiedzieć, nieco inwestorzy kilkuletni, długoterminowi przywyknęli do tej sytuacji. Natomiast oczywiście ci nieco krótkoterminowi widzą, że diametralne spadki miały miejsce w ostatnim czasie. Dobrze, Szanowni Państwo, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o program Dwie strony rynku. Bardzo Państwu dziękuję, że byli Państwo ze mną. No i oczywiście życzę Państwu udanego weekendu, a w poniedziałek już widzimy się w nowym tygodniu i oczywiście będziemy bacznie obserwować rynek, tym bardziej, że sytuacja związana z koronawirusem jest ciągle bardzo napięta. To oczywiście tworzy określone zagrożenia, ale także i szanse rynkowe. Dziękuję, do zobaczenia.